No siemano ludzie, to kolejny odcinek z serii Real News. W dzisiejszym odcinku newsów będzie to już oficjalne. Real i Paris Saint-Germain wymieniają się bramkarzami. Do, Pari- do Paryża idzie Keylor Navas, a do Madrytu przychodzi Alphonse Areola. Też rozumiem, czemu kurde takie ma imię, Francuz, nie wiem. Dajcie mnie. Moim zdaniem kibice Realu to był bardzo zły ruch. Navas bramkarz, bardzo dobry, lepszy moim zdaniem niż ten cały Courtois. Ja powinien grać w pierwszym składzie, nie ten Belg, co siedem bramek z Atletico wpuścił. No. Ale co, trzeba żyć dalej. Będzie siedział na Awie Areola, Courtois będzie wpuszczał i tak papa po mistrzostwie. I to na tyle w tym odcinku. Elo.